Włącz i zostań z nami.
Drodzy Państwo, zaczynamy.
Takim zdarzeniem jest zorganizowanie pierwszego biegu niezłomnych pamięci żołnierzy wyklętych pod
Dba o pamięć o żołnierzach wyklętych. Mam zaszczyt współorganizować to wielkie święto.
Drodzy uczestnicy, czas na...
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dziękujemy naszym patronom, Radiu Wrocław, panem Tomaszem Dudą. Jest również z nami Radio Rodzina.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Brawo! Dużo szczęścia!
No i do zobaczenia na mecie.
Wrażenia po biegu?
Pięknie, piękna aura, wspaniała trasa, no i niezły wysiłek.
Niezły wysiłek, a jaki wynik?
Wynik też nie najgorszy, godzina z małym haczykiem. Zaplanowałem między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt, prawie się udało.
Wspaniała inicjatywa, ruch na świeżym powietrzu, a poza tym przypomnienie tego, co było, dzięki czemu jesteśmy tutaj, w tym miejscu.
No troszkę też przenieśliśmy się w czasy historii, kiedy niezłomni też musieli pokonywać takie drogi, aby walczyć.
Sport to jedno, a drugie to uhonorowanie niezłomnych. Czułeś, że ten bieg był takim czymś?
Nie ukrywam, że pierwsze pięć kilometrów to była rozgrzewka i łapanie oddechu, a po piątym kilometrze już była walka i to było poświęcone dla niezłomnych.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.